Szacuje się, że jeden na czterech, czyli osiem milionów dorosłych Polaków choruje na otyłość, ale ponad osiemdziesiąt pięć procent nie zdaje sobie sprawy, że to choroba. Stosują drakońskie diety i próby tak zwanego odchudzania, które tylko pogłębiają tę chorobę. Czy otyłość można leczyć i jak robić to skutecznie? O tym jest kampania Porozmawiajmy Szczerze o Otyłości, której bohaterów można spotkać między innymi tu w warszawskich Łazienkach.
Miałam kilkanaście lat, kiedy moja waga nagle się po prostu zaczęła zmieniać. Zawsze byłam szczupłą, bardzo wysportowaną e, dziewczynką, która kochała sport, kochała ruch i potem nagle coś się takiego stało, że to ciało się zaczęło zmieniać.
Zanim zaczęłam leczyć chorobę otyłościową, to tak naprawdę było to poszukiwanie odpowiedzi na pytanie, co się dzieje z moim organizmem, że nie działa tak, jak działał. Czyli to moje samopoczucie było dużo słabsze. Gdzieś tam czułam, że jest mnie powolu, powoli, powoli coraz więcej, przybierałam na wadze.
Na początku było, hmm, o Jezu, jestem chory, przecież jak? No to nie jest choroba, przecież ja tylko po prostu za dużo jem, albo może mam y, po kimś z rodziny, bo dziadek był trochę grubszy, bo mama miała trochę więcej y, kilogramów.
Rozpoczęły się różnego rodzaju diety na własną rękę, katorżnicze, po pięćset kalorii, po trzysta kalorii, po tysiąc kalorii.
Próbowałem cokolwiek zmienić w swoim życiu, jeżeli chodzi o jedzenie, aktywność. Y, nawet diety niektóre pomagały, ale tylko po to, żeby wrócić do starych swoich nawyków i waga przyrastała z powrotem, a nawet i więcej.
Odchudzanie wiemy współcześnie z wyników badań naukowych, że ono pogarsza sytuację chorych na otyłość i prowadzi do dalszego postępu choroby otyłościowej, bo prowadzi do takiego przesterowania regulacji spożycia pokarmów i naszego metabolizmu, że choroba otyłościowa postępuje.
Bardzo długo czasu upływa, zanim lekarz u pacjenta chorującego na otyłość powie to bardzo ważne pierwsze zdanie. Choruje pan na przewlekłą chorobę, chorobę bez tendencji do samoistnego ustępowania, chorobę z wieloma powikłaniami medycznymi, których jest ponad dwieście.
Zaczynają i stawy boleć, i, i problem z, niekiedy z poruszaniem, brak ochoty na pewne rzeczy.
e, pod tytułem pójść na spacer, o Boże, znowu muszę iść na spacer, tak by to była kara.
Wtedy jakby pomyślałam sobie, że no, coś jest nie tak, ale wciąż bez tej świadomości, że słowo otyłość oznacza chorobę. Ja myślałam, że to jest po prostu stan. Coś takiego jak, nie wiem, wysypka, nie?
To jest choroba, której towarzyszy bardzo dużo mitów i błędnych przekonań. Upraszczamy to myślenie, w szczególności jakby zrzucając, jakby e, mówiąc o tym, że pacjent to jest osoba leniwa, która sama sobie jakby doprowadziła się do takiego stanu. Traktujemy tą osobę niestety gorzej, mówiąc w takim bardzo dużym uproszczeniu.
I te wszystkie razy, kiedy byłam u lekarza i doznawałam różnego rodzaju e, takiej przemocy wręcz słownej.
Jeśli będziemy tylko powtarzać, że spróbujmy tę albo inną dietę, proszę iść do dietetyka, proszę wziąć się za sobą, to doprowadzamy do sytuacji, kiedy to choroba rozwija się, prowadzi do rozwoju powikłań, a pacjent chodzi od specjalisty do specjalisty, który tak naprawdę zajmuje się leczeniem licznych powikłań otyłości.
Na pewno nie jest to wina chorego, na pewno nie jest to wybór chorego i na pewno chory nie ma wpływu na przebieg rozwoju choroby otyłościowej, podobnie jak nie ma wpływu na wiele, jeżeli nie wszystkie inne choroby.
Bez podjęcia leczenia i tych środków związanych leczeniem nie ruszylibyśmy z miejsca, bo był czas, kiedy nie miałam diagnozy i wszelkie próby modyfikacji żywieniowych nie przynosiły rezultatów.
Potrafimy skutecznie rozpoznać tę chorobę, wykluczyć czynniki, które powodują niekontrolowany przyrost masy ciała. Dysponujemy dobrze opracowanymi standardami w zakresie postępowania niefarmakologicznego, w zakresie sposobu odżywiania, aktywności fizycznej, wsparcia psychologa.
Wiemy, że te hormony źle działają u chorych na otyłość. Wiemy, że możemy to korygować dzięki zastosowaniu leków, dzięki zastosowaniu chirurgii bariatrycznej. Tak powinniśmy postępować.
Musimy podjąć działania tu i teraz. Mamy sytuację epidemiologiczną, która zatrważa, niepokoi, prawdziwe tsunami dwudziestego pierwszego wieku. Wzrasta liczba otyłości, nadwagi wśród osób dorosłych, ale dramat rozgrywa się w szkołach, przedszkolach, w liceach.
Wykorzystuję właśnie swoje kanały i swoje zasięgi do tego, żeby nie tylko opowiadać o rzeczach z tej tematyki, którą się zajmuję na co dzień, tylko żeby wykorzystać właśnie ten potencjał i przekazywać informacje naukowe, prawdziwe.
Wierzę w to, że moja historia, chociaż jest na pewno jedną z wielu, stanie się komuś na tyle bliska, że podejmie działania w walce o swoje zdrowie.
W Polsce leczenie z powodu otyłości rozpoczyna mniej niż jeden procent osób, których dotyka ten problem. Mało kto chciał dotąd chodzić do lekarzy, których jedynym zaleceniem było proszę mniej jeść i więcej się ruszać. Dziś jest coraz więcej doświadczonych specjalistów i metod, także farmakologicznych. I choć to trudna choroba z tendencjami do nawrotów, można ją coraz skuteczniej leczyć.